Gdy wyzwanie rzuci los, z odwagą stań i walcz.
Siemaneczko, z tej strony KrySZA. Witam was w pierwszym odcinku z Pixelmon Adventure sezon drugi. Zgadza się, sezon pierwszy na mnie wyszedł. Co do tego, ten sezon chcę wyprowadzić z kamerką. Niestety oświetlenie nie mam zbytniego dobrego tam ten w tym. O, tam jakieś perfumy moje widać. Znaczy perfumy ten, dezodorant. Ale to już mniejsza z tym. Nie, chyba nie widać tego, ten no. Zapomniałem. No tak, więc zaczynamy sezon drugi już w Minecraft 1.7.2 Pixelmon Adventures. Zobaczymy, jak to będzie z kamerką, nie jestem przyzwyczajony, więc nie wiem, jak to będzie. Dobra, na początek wybieramy swojego Pokemona. W ogóle czy będzie nim działać, bo miałem dużo problemów z tym, więc się okaże. Dobra, wybierzemy sobie pierwszego Pokemona i moim pierwszym Pokemonem będzie... Tu, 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 Snivy. Jest Snivy, jest Snivy, jest git. Jest Snivy, jest, jest. Dobra, zaraz zobaczymy, czy wyjdzie normalnie. Wyjdzie normalnie. Options, video. Dobra, tak, bo tak będzie lepiej. Dobra, czekajcie. O! <laughs> Musiałem się trochę zniżyć, bo mam źle. Dobra, no to zaczynamy naszą przygodę w Pokemonach. Czekajcie, pod czym była mapa? Pod X-em. Jak się przybliżało Z? Dobra. O, Mr. Mime! Jej, ale fajnie. <laughs> Jak ja dawno nie byłem w Minecrafcie. W ogóle zobaczymy, co tutaj się dzieje. O, jakieś Pokemony pierwsze. Trzeba jakieś zatłuc, co nie? Nie będę się zbytnio tam patrzył, bo tutaj mam monitor, tutaj mam kamerę, bo inaczej nie miałem jak ją ustawić. Nie było zbytnio... A idź ode mnie, panie! No jeszcze nie sparaliżował. Run! Run, Forest, run! No. Co za typ. O, będę jakieś magikarpy na magikarpach najlepiej na sam początek. Jezu, weź ty mnie nie atakuj! Run! Dobra. A w ogóle chciałem coś sprawdzić? No, albo nie będę sprawdzał. Bo ponoć nie działają te Watsony, znaczy trenerzy. Kurde, oświetlenie może troszeczkę jakoś przez...
No nic, jakoś tak będzie, bo inaczej nie mogę i... Ten, czekajcie, ale jest gorąco u was też. Masakra. Dobra, Miltank, nie odchodź. Czekajcie, bo tu jest RK. Dobra, to była T. <laughs> Boże. No, chodź. Taklem. O kurde. Taklem. Dobra, Lierem. Jeszcze raz Lier. Dobra, taklem. O Boże. Ale fascynująca walka, co nie? Jest, dajesz taklem. Ej, bo może mi nie starczy ataku tego Miltanka. Ty, on mnie uderzył, o fuck. I to ile? Ja ile go biję? O Jezu. I had no effect. <laughs> Muszę powiedzieć, że się fajnie teraz z kamerką, jakoś się czuję tak lepiej, można powiedzieć, jak jest kamerka. Nie wiem czemu. No bij go mocniej, no już czerwony pasek, dajesz, Snivy. Dasz radę. Jeszcze z dwa uderzenia. Albo i trzy. Jest! Ona też, o, Vine Whip, Wrap. Level 7, level, o Jezu. <coughs> Przepraszam. Zapała mnie chrypa, o Jezu, jaka straszna. I aż 10 level i mamy coś do jedzenia. O, achievement get najlepszy. <laughs> Take inventory. Czekajcie, trzeba jeszcze zrobić taki Już? Już. Ja pierdzielę. I uwaga. Tut, tut, tut. Getting wood. Jej. Dobra. Jest tu jakiś Pokémon Center? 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 Jest to Magikarpy. What's up, Magikarp? Który masz level? A, nieważne, tak cię. A, na 13, dobra to. Wrap. To mocne jest? O Boże. Takle. No, taklem przybijesz chociaż. Dajesz. Takluj go. Takluj. What the fuck, co on robi? Myślałem, że on Hardena używa czy coś, że ja mu tak mało biję. Ale to byłoby przesadzone, jakby. To byłoby śmieszne, jakbym miał. To jest ten King, coś takiego. Sea King, no. No coś z Kingiem miałem, no nie pamiętam. Ale tam był... Może nie. Albo i tak. O, nie, tego Run.
Boss zielony, o, ale fajnie, czekaj, poke... He... Al. Użyjemy sobie, bo nie chce mi się, ale boss jest zielony, fajnie. Tylko że ja nie mam żadnych poków, żeby go... A spróbujemy, zobaczymy, może jakimś fartem? Wichru. Ale byłby śmiesznie, jakbym go załatwił. Ale nie, ale na pewno go nie załatwię. No zaraz zobaczymy. 15 level! Może dam radę. A wrap? Tak to... Aha. Aha. No dobrze. Mhm, spoko. Mhm. Z czego on mnie uderzył? Mhm, ilość najpierw fajnie. Nie wiem, z czego mnie uderzył, bo tak nie zauważyłem. Tu, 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 tu. Pokémon! Będę mistrzem Pokémon, tak. Ale gdzie jest Pokémon Center najpierw? No bo z Pokémon Center się nie obejdzie. Na początek. Znaczy no z Pokéhillem mógłbym, o, Pizdziej. Ale Pokémonem miał zbyt... Aj, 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 lag, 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 lag. Tu, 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 tu. No nigdzie niczego nie ma. Pokemonów brak też. Ja chcę walczyć z Pokemonami na moim poziomie. O, Miltank. O, nice. Miltanka to sobie jest. Dużo expa się za niego dostało. O, sam mnie zaatakował. Tym lepiej dla mnie. Już mamy 7 minut nagrania, jak widzę. A ten wrap coś podziała? O Boże. Vine Whip. A to jest atak! Mi się coś... Ty, ty, ty. Ty nie bijesz za mocno Miltank? Ja pizga. <laughs> Oj, ja już widzę tutaj, ale będzie hejtu. Ciągle ginę, Boże, jedyny. Pidgeot. What's up, Pidgeot? A to jest boss żółty! Jezu. On mnie zaatakował, tak? Run. Aha. No, dziękuję. O. Dobra, to jest chyba PJ. What the fuck, co mnie tak bije? Ej. What the fuck? O, patrzyli, cześć.
No, co tam? O, chodź ty, chodź ty. Kurde, nie te. No, napisałem te, fajnie. Cieszę się. Daj, przywal mu. No. W końcu. Jest, Snivy level 11. Jest. Kurde, ale gorąco, naprawdę. Leje się ze mnie jak nie wiem. Już się zapewne spytałem. Nie mogę znaleźć żadnego fajnego tekstu. Ale się mylam. <laughs> O mój. O, Abra. Dobra. Dam ci radę? Nie dam ci rady. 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 Pogłośnie Minecrafta, bo coś mi się wydaje, że jest cicho. O, już lepiej chyba. Mam nadzieję, że mnie też dobrze słychać, bo jak nie, to będzie słabizna magika. O, Piżej, drugi level, ale to już ciebie nie chcę. Jak będę łapał cię, to wtedy może będę chciał ciebie. Dobra, Magikarp. O, 10, jak sympatycznie. Wine Whip. No. Jest 12 level. To był jeszcze... O, dobra, piąty level. Co ja klikam to T? <laughs> Co ja mam z tym T, kurde? O Jezu, deszcz, serio. A w ogóle nic, nigdzie nie widzę Pokémon Center. O! Wezmę sobie. I... Wedle. Siema Wedle. Tu, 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 tu. O Boże, jeszcze ten deszcz głupi. Jezus Maria. Przy 10 minut będziemy szukać tego. Jak to się nazywa? Pokémon Center. <laughs> No co mam robić? Ale jakiś Pokémon, ale... Beedrill. To nie na mój poziom. O, Caterpie. Caterpie. Jezu, jaki Ło! Fuck. Aluminium. Ja mam pomóc. Tut, tut. Aha. Kto się pomyślał? Tut, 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 tut. Widzicie, tak to się robi. Tu jest Lili słoneczniki. Cześć słonecznik. Mam słonecznik, mam sunflower. Gloom. Nie. Run. Proszę, nie. Dziękuję. O, Persian. Fajny jest Persian w ogóle. Jako Pokémon.
To chyba za silny nie jest, tak mi się wydaje. A, noga mnie boli. Niestety nie, noga mnie zaczęła boli. Litwick. Dajesz. Vine Whip. O kurde, ale on bije. Vine Whip. Embera zna, czym się zdawało. Na piątym levelu? O, Torch. Ty z torcze z nim wypadały, to fajnie. What's up? Co ja mam z tym what's up? Za dużo Huntera. O Jezu, 29, nie. No. Tak, Aplikor. Aplikor. A tu są Magikarpy. Przynajmniej były. Jest jeden. Ale nie T. Tylko R. Ja pizgam. Ty mogłem się wyleczyć. Ty, Magikarp nie bije. Oż ty. Chodź jeszcze raz, dawaj. Teraz cię załatwię. Użyłam Pokeheala, bo to nie ma sensu, żebym teraz, bo nie znajdę tak szybko i będzie się nudziło, jak mam tak cały czas chodzić do tego Pokémon Center i po co mi Growth. No właśnie. No, <laughs> tyle powinno wam wystarczyć się. Nie ma sensu, żebym chodził ciągle do tego Pokémon Center, przecież tak mogę chodzić jakieś Pokémony łapać. No nic nie ma, nic nie ma i nic nie ma, no. Co za chamstwo. Inaczej, a jakby co, tak kamera jest troszeczkę tak słabo, ja jestem tak po lewej stronie, może tam poprawię. Ale no zobacz jak wtedy, o, no już gorzej już to wygląda. Dobra, tam już zostawiam, ale i tak już słabo wygląda. Niestety tak jakoś jest, inaczej nie mam jak to ustawić. Pod światło to jest najlepiej. Naprawdę to jest najlepiej, jak się da ustawić, bo ja nie mam żadnego oświetlenia, żeby coś. No więc, o, różowy aplikant jej. <laughs> Jak się szybko z tego tekstu. Jest tu gdzieś? Chodzę i nic nie znajduję. O, Pikachu, Pikadupki. Chodźcie. Ale który to masz jeszcze levele? 15, dobra, to może nie. O, ledyby, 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 ledyby są słabe. Jezu! Albo E, albo R. A ja wam nic nie powiedziałem w ogóle, co się zmieniło. Ale to chyba nie muszę, bo tam większość z was raczej wie. Widać już inny wygląd Pokeboli. Troszeczkę Pokemony lepiej wyglądają. Niektóre. No, traf go!
No Jezu, on mnie zaraz zabije. Oh my god. No zabij go. No. Nice. W końcu. Poke heal, bo kurde, nie dam rady tutaj. O, kadabra. O Jezu, nie taki, nie, nie. Boże, ja się kręcę chyba w kółko. <laughs> Oj, ja piernicie. Ciekawe, czy w ogóle ta kamerka będzie funkcjonowała. Możliwe, że nie będzie z kamerką ten odcinek, ale raczej mi się uda. Dun, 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 dun. Ja pizgam, gdzie są pok... O! O, Simba! O, Simba, Simba. Znaczy ten, no Simba, co ja gadam? No Huntera za dużo. Tu może być, tutaj jest ten nowy biom, który doszedł, czyli on się nazywa Sawanna. Dobra, Sawanna. What? Ok. Nie wiem. Sawa. Mam. Jest sawanna. Tylko że nic na niej nie pisze. Się zbagowało? Dobra, nie wiem, może dlatego, że jestem za blisko. Za blisko. Za blisko, tak. Chodzi Rafalik. O, Growlithe. Może masz mały level. A, jakbyś miał mały, to zawal. Czekaj! Fuck. Tak kliknąłem. O, poczekał. Dajesz. To może stakla mocniej będziesz bił. No. What on się... A, no tak, on ma taki atak. O, Rotten Flesh. Jak miło. Ninetales! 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 O, ale zajebiście. Tylko sam on wygląda za bardzo kwadratowo. Ale to Minecraft, ale jaki wielki. 47, o kurde. Weź mnie z ataku, ale fajny. Nie no, zajebisty. A, wciąż dobrze, wciąż nagrywa kamera. Już myślałem, że przestała tak nagle. Kurde, Growlithe, nie chodź obok tego Ninetalesa. O, ty masz fajny level, gdzie je można zbić.
A, roar, o Boże, nie, to na nich nie można, bo to te roary mają to krzyki swoje i... No i... Igglybuff. Silny jesteś czy słaby jesteś? Zaraz się to okaże. A ten wrap coś bije? Uhuhu. Co za moc. O, krytykal! Ale mocne te uderzenia są. Co za fascynująca walka. Jej, 14. Vulpix. Yosapu, what's up, Vulpix, tak. Za dużo Hunter! Oh fuck. Dobra. Na sawannie deszcz nie pada. To jest potwierdzone. Tak samo jak na piasku. Tak samo i na sawannie. Wygląda na to. Coś mi się musiało zbugować. Ale dobra, zielona jest sawanna, to będę pamiętał. To jest Desert Hills? Nie, to jest desert po prostu. Na Desert Hillsie może być Groudon. Jak ktoś oglądał. Wow, fuck, 5 FPS-ów. Jak nieprzyjemnie. Siema, Sandshrew. Dam tobie radę? Au, noga mnie, noga, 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 noga mnie boli. Dobra, już nie boli. O, ładnie, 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 ładnie dajesz. Jest, 15, 16. Leaf Tornado, no oczywiście, że ja chcę zamiast tego wrapa głównego. Tu, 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 tu. Jest, Sandshrew. Leaf Tornado. No dawaj, yeah, nice. Jezu, zabij. Jest. Hach! Your Snivy is evolving! Yes! What Snivy is evolving? I będzie... Będzie? Kurde. Serperior to jest ostateczna. Teraz będzie... A Servine, no tak, Servine. No wcześniej Snivy napisane. Spoko. O... Servine. Fajny ma nawet głos. Nie jest taki zły. Kurde, FPS nie spadać. No ale 20 minut odcinka już jest, a ja nic nie znalazłem. A. Dobra, wiecie co, bo to nie ma sensu. Ja sobie sam poszukam troszeczkę pod expie coś tam łapać, raczej nie, aprikorny pozbieram itp, znajdę Pokémon Center. Chyba że zrobimy własny domeczek, ale byśmy przynieśli niektóre rzeczy z Pokémon Center, na healery, ale healer chyba się nie da.
O kurde, drapion. <laughs> Dobra. No to mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał z kamerką. No z kamerką chciałem wypróbować coś nowego. Nie wiem, jak to wyjdzie. Nie wiem, jak to się przyjmie. Mam nadzieję, że drugi sezon już będzie trwał więcej niż tylko dwa odcinki. Dokładnie to on trwałby 6 odcinków. Ale te odcinki się spierdoliły i mi się nie chciało już dalej nagrywać. No. Mam nadzieję, że ta seria będzie o wiele dłuższa i o wiele fajniejsza i o wiele zabawniejsza od innych wszystkich tych, co robię. No, a przy okazji... No, coś chciałem się o was ten... Coś chciałem jeszcze powiedzieć wam. Jeżeli ktoś chce chętny, no niech mi napisze zadanie takiego huntera. Byłoby bardzo mi sympatycznie. Bo by mi się nie chciało robić tych pokeboli, bo ja tak nie lubię tych pokeboli robić. Więc jak chcecie, to dajcie mi jakieś zadania fajne. To żebym miał co robić na odcinkach, a nie tak ganiać i ekspić tylko, bo nie wiedziałbym, co robić i master... Czekajcie. To to. Uff, myślałem, że Master Chest. No nie. Ale chamskie to było. No, Master Chest. Ale dobra, nie przedłużając... O, cześć. Ten. Tak. O, chwilą. <laughs> Jezu, nie mogę zakończyć. Dobra, mam nadzieję, że wam się spodoba. Jak się wam spodoba, stawcie łapkę w górę. Do zobaczenia i cześć w następnych odcinkach. Yo!